Witajcie kochani, zapraszam serdecznie na kolejną prognozę nowego miesiąca dla znaku Ryb. Miesiąc rozpoczynamy wejściem Słońca, które 21 jest już w znaku Bliźniąt i dla Ryb będzie to oznaczać przez kolejne 4 tygodnie fokus przede wszystkim na dom, fokus na rodzinę, fokus na zabezpieczenia, ponieważ tutaj będzie odbywał się także nów Księżyca, ale także później przejdzie Merkury. Myślę, że bardzo ważne dla wszystkich ze znaku Ryb będzie, aby nie tylko stworzyć dobrą aurę w domu, ale może dogadać się z domownikami. Może są jakieś tematy jeszcze niewypowiedziane, może trzeba zaciągnąć pewne informacje, kto czego potrzebuje, a może ty, kochana rybo, masz coś powiedzieć, może ty masz do przekazania jakieś informacje swoim domownikom. To słońce stojące w kwadracie może także oznaczać dla niektórych z Was przemyślenia, jak tutaj się zabezpieczyć, co zmienić w swoim domu, dla innych znowu temat przeprowadzki, czy też na przykład kupienia sobie czegoś nowego, czy też stworzenia takich warunków, abyś czuł się dobrze, abyś czuł się bezpiecznie, aby było przyjemnie. 4 czerwca jest już pełnia w znaku Strzelca, która odbywa się w opozycji właśnie do domu. I może tematem bardzo ważnym, ponieważ podczas tego dnia Merkury jest w koniunkcji do Urana i Wenus w opozycji do Plutona. Może to oznaczać, że trzeba będzie coś zmienić w domu, czy też przestawić. Może chodzi tutaj o obowiązki, może tutaj chodzi na przykład o to, kto odbiera dziecko, czy kto robi zakupy i tak dalej, dlatego że widzę pewne zakończenie, widzę pewną finalizację, ale także nagłe i nieoczekiwane zmiany, ponieważ ten Merkury, planeta biznesu, planeta interesu, stoi pozytywnie jeszcze dla Ciebie w znaku Byka do 10 maja. Mogłoby to oznaczać, że może niektóre z Was znajdą nową pracę, może ta praca będzie gdzieś w bliskiej odległości, może będziecie przemyśleć właśnie temat przeprowadzki, a może niektóre z Was od pełni w znaku Strzelca mogą też stwierdzić, że to, co robisz, nie jest Twoim celem życia, nie można tutaj się rozwijać, nie można ekspansować, czy też te dochody nie są odpowiednie za tą pracę, którą wykonujesz i będziesz czegoś rezygnował i stąd pojawią się także konieczne zmiany w domu, czyli dopasowanie przede wszystkim tej sytuacji w domu do pracy i na odwrót, stworzenie harmonii między Twoim statusem, między karierą a domem, sytuacją domową, opieką w domu, czy też tego, co wszyscy domownicy potrzebują, aby się każdy tutaj dogadał i spełnił. 5 czerwca jest bardzo ważne wydarzenie. Wenus ze znaku Raka przechodzi do znaku Lwa i tutaj pozostanie aż do 8 października, czyli 4 miesiące. Do 8 jeszcze, do 8 masz, do 5 masz bardzo dobry czas, ponieważ <clears throat> Wenus w znaku Raka w trygonie jest dobry czas nie tylko na zarabianie pieniędzy, ale rozwijanie swoich hobby, na zabawy, na przyjemności. Można sobie wykorzystać ten czas także do spędzenia miłych dni z dziećmi, czy też do kreowania jakichś nowych projektów, czy też rozwijania swoich pasji, czy też może będziesz odwiedzał jakieś spotkania towarzyskie, gdzie jesteś w centrum uniwersum, ale także do zakochania, czy też poznania bardzo ważnych osób. Następnie Wenus, która przejdzie do Lwa i pozostanie tutaj aż 4 miesiące, czyli do 8 października, ale także od 23 lipca do 4 września będzie w biegu wstecznym i o tym będę dokładnie mówić, ale dzisiaj ogólnie jaki będzie miała ta Wenus wpływ na wszystkie ryby. Razem z tą Wenus, gdzie znajduje się także Mars, fokus jest na dzień codzienny, na Twoje zdrowie, na organizację dnia codziennego i stworzenie sobie takich warunków naprawdę, abyś czuł się dobrze, abyś czuł się bezpiecznie, zdrowo, czy też nawet bym powiedziała w zdrowym ciele, zdrowy duch. I tutaj <clears throat> także od tej pełni. Po pierwsze jest temat zmiany mieszkania, możliwości zmiany mieszkania. Drugie, zmiany pracy. Trzecie, zadbanie o swoje zdrowie, zadbanie o swoją kondycję. Może zmienisz sposób odżywiania, może będziesz razem z tą Wenus wprowadzał nowinki, czy nowoczesność, czy technikę do swojej pracy, a może chodzi tutaj o Twój rozwój kreatywny, a może chodzi o inspirację, może chodzi o wprowadzenie więcej lekkości, zabawy, przyjemności czy nowoczesności, czegoś, co lubisz z z kreatywnym do swojej pracy, ale także dzień codzienny, ponieważ Mars tutaj jest 2 miesiące, jest duży fokus na pracę, jest duży fokus na wykonywanie obowiązków. Widzę, że skrupulatnie i dokładnie przyłożysz się do tego. Uwaga, to może być też za dużo, za dużo pracy dla innych, za dużo poświęcania się dla innych, zapominania o sobie, nakładania na siebie za dużo obowiązków, gdzie po prostu no, przez te 4 miesiące można naprawdę stracić tą energię, stracić tą siłę, czy też chęci tutaj do dalszego rozwoju wszelkiego rodzaju, czyli uwaga, rozkładaj dobrze swoje siły, nie oddawaj tej energii, dbaj o siebie, dbaj o swoje zdrowie. Nie o to chodzi, że możesz chorować, ale właśnie dbaj o sen, o wypoczynek, o spacery, o relaks. Teraz jest bardzo ładna pogoda, zapewne wszędzie można gdzieś wyjść, można pospacerować, można coś zjeść, można pomyśleć o trenowaniu, może będziesz chodził na jogę, może będziesz chodził na pilates, może wymyślisz coś innego, ale także tematy odżywiania. Jeżeli te starsze z Was pojawią się jakieś problemy zdrowotne, może to być ten temat krążenia, krążenie, serce, to jest lew, czyli za bardzo bym tego nie lekceważyła, ale także poszła szybko do lekarza, czyli punktem takim bardzo, bardzo ważnym byłoby no, ogarnięcie wszystkiego, czyli dnia codziennego, tego, co potrzebujesz, ale także tej energii do działania, do inicjatywy, do wykonywania obowiązku. Nie narzucania sobie za dużo obowiązków, nie za dużo tej pracy. Czas jest na pewno w świecie teraz, że bardzo dużo się zmienia i wiele osób angażuje się w dużo pracy, czy też chce teraz jak najwięcej zrobić, ponieważ nie wszyscy dokładnie wiedzą, jak to będzie się teraz przekształcać, czyli nie wchodziłabym w jakąś panikę czy w jakiś strach, ale wręcz przeciwnie, ze spokojem naprawdę, dlatego że razem z tą Wenus może być też tak, że swoją pracą, swoim zaangażowaniem zarobisz bardzo dużo pieniędzy, czy też będziesz wprowadzał jakieś kreatywne elementy, ale no, trzeba też pamiętać, że żeby się wyspać, żeby odpocząć, żeby się nie męczyć, żeby po prostu te siły starczyły na kolejny długi czas. 11 czerwca bardzo ważne wydarzenie. Pluton będzie wracał do Koziorożca i pozostanie w znaku Koziorożca do końca stycznia 24. Razem z Plutonem, Pluton ustawia się pozytywnie ze znaku Koziorożca do Twojego Słońca, ale oznacza to przede wszystkim, że razem z tą energią, razem z tą siłą, którą wykorzystałabym także teraz, Przede wszystkim na to, aby się zabezpieczyć, przede wszystkim na to, aby pomyśleć o tym, czego potrzebujesz. Pluton dodaje Ci energii więcej, dodaje Ci siły, ale to jest także faza, w której trzeba coś pożegnać, trzeba coś zostawić. Może właśnie w tym pół roku, które teraz nadchodzi, dostrzeżesz sama, co jest Ci potrzebne, co jest Ci niepotrzebne, co jest takie uciążliwe, co ciągniesz tylko już z przyzwyczajenia. Może być tak, że razem z tym Plutonem w biegu wstecznym wpadamy znowu w jakieś stare wartości, starą energię. Nie skupiaj się na tym, dlatego że to jest tylko faza przejściowa. Pluton przejdzie znowu pod koniec stycznia 2024 do Wodnika, pozostanie 8 miesięcy i następnie przechodzi już na 21 lat i tam pozostanie bardzo długi, długi czas i nie ma wpływu na Twoje słońce. Razem z Plutonem widzę, że pojawią się osoby, które będą chciały z Tobą współpracować, kooperować. Bardzo dobry czas do realizacji swoich marzeń, życzeń. Widzę, że otrzymasz protekcję, powodzenie na social mediach czy stronach internetowych, jeżeli z tym pracujesz. Ale także pojawią się ludzie, którzy pomogą Ci rozwijać Twoje talenty, czy też podkreślić Twoją odrębność i Twoją indywidualność. 11 także Merkury przechodzi do Bliźniaka, czyli jak do 10 masz bardzo dobry czas na zarabianie, na kontakty, na komunikację, na wyjazdy gdzieś na bliską odległość, na uczenie czy zdawanie egzaminów, na podpisanie umów wszelkiego rodzaju. Tak, od 11 do 27 Merkury przechodzi do znaku Bliźniąt i także ustawia się w kwadracie jak Słońce ze znaku Bliźniąt. Tutaj widzę, że wielu z Was będzie właśnie dokonywać jakichś bardzo ważnych rozmów, bardzo ważnych spotkań. To może oczywiście chodzić o jakąś przeprowadzkę na bliską odległość, czyli nie widzę, że ryby wyjeżdżają gdzieś teraz do końca roku za granicę, bardzo daleko, ale to może być gdzieś do sąsiedztwa, może zamiana mieszkania na dom, czy dom na mieszkanie, może tematy właśnie zabezpieczenia, które razem z Jowiszem, który teraz stoi w pozytywnie, coś tutaj się dla Ciebie korzystnego pojawi, ponieważ Jowisz Cię chroni i broni aż do maja 2024, jest dużo rozmów. Uwaga, razem z Merkurym w kwadracie ze znaku Bliźniąt może być tak, że nie wszystko jest tu prawdziwe, nie wszystko jest szczere, nie wszystkie podpisy czy umowy są jasne, czyli bym nie od razu coś podpisywała, czy się dogadywała, czy jakieś tam ustne dogadania, ale właśnie dokładnie do końca realnie patrzała na na wszystko, co potrzebujesz i czy rzeczywiście ta przeprowadzka jest Ci potrzebna. Jeżeli tak, ok, to na pewno będzie się łączyć także ze zmianą pracy, bo masz to zaznaczone, że pojawią się tutaj jakieś pomysły razem z tą Wenus w biegu wstecznym. I 15 Merkury ustawia się w kwadracie do Saturna, a Saturn stoi w Twoim znaku. I Saturn 17 zatrzymuje się w Twoim znaku i wyrusza w bieg wsteczny. Ten bieg wsteczny Saturna potrwa do 4 listopada 2023, bardzo ważny czas, ponieważ Saturn wyciąga konsekwencje z naszych przeszłych decyzji, ale także stawia pod znakiem zapytania to, co nie jest zbudowane na trwałych fundamentach. Tematem jest odpowiedzialność. On jest w Twoim znaku raz na 28-29 lat i Saturn krystalizuje. Saturn chce, abyś wskoczyła na drogę powołania, abyś była w prawdziwych, faktycznych, autentycznych relacjach i partnerstwach, ale także Ty sama jako osoba obejmowała odpowiedzialność za siebie, krystalizując właśnie to, czego chcesz, co jest Twoim celem, co jest Twoją drogą, w którą stronę idziesz i tematem są relacje i partnerstwa wszelkiego rodzaju. Ty obejmujesz odpowiedzialność za siebie. To już mówiłam w horoskopie na rok 2023, że jest wyjątkowy czas <clears throat> do roku 2025, dopóki Saturn pozostaje w Twoim znaku, ale także Saturn w biegu wstecznym może być nieprzyjemny. Co to oznacza? Nie jest to dobry czas na załatwianie jakichś spraw urzędowych czy sądowych, nie jest to dobry czas, nie wiem, na dogadywania się z przełożonymi. Wszystkie sprawy, które są związane z jakimiś wysokimi urzędami, mogą być odwlekane, mogą być negatywne, może trzeba będzie jeszcze raz rozpatrzyć. Może chodzi tutaj o opiekę nad dziećmi, może chodzi właśnie o relacje. Niektórzy z Was, czy zostaje, czy nie zostaje, czy odchodzę, ale także wszystko może w tu wejść, tak? Czyli na przykład droga powołania, tematem jesteś Ty. Ty obejmujesz odpowiedzialność za swoje decyzje, za swoje życie, za relacje, w których się znajdujesz, za Twoją drogę powołania, za sytuację, która jest w domu. Patrzałabym na pewno razem z Saturnem w biegu wstecznym temat zdrowia. Saturn w znaku W znaku ryb to mogą być nogi, czyli tutaj bym poleciła na przykład fizjoterapię, czy też na przykład jakieś masaże wodne, zajęcie się tym tematem, czy może jakieś nakłuwania, czy na przykład terapie naturalne teraz są bardzo modne i to będzie na pewno pomagać, dlatego że Saturn w znaku ryb jest to temat terapii naturalnej, które mogą się naprawdę przynieść szybki, korzystny efekt i nawet się nad tym nie zastanawiaj. I do 4 listopada ten Saturn będzie tematy sprawdzał. Odkąd wszedł, czyli kolejne pół roku, te wszystkie decyzje, wybory. Możesz nawet przemyśleć, co się ważnego wydarzyło tutaj, jeżeli chodzi z tematem odpowiedzialności, takie poważne tematy, to może być to wszystko jeszcze raz sprawdzone, to może być jeszcze raz kontrolowane, to może być jeszcze raz przez pewne instytucje postawione, czy też odkręcone, sprawdzone, czy rzeczywiście wszystko jest dokładnie. 18 nów Księżyca w znaku Bliźniąt i podczas tego dnia Słońce stoi w kwadracie do Neptuna i Jowisz w pozytywnym aspekcie do Neptuna. No temat przeprowadzki, zmiany w domu, nowa sytuacja w domu, nowa możliwość w domu. Dla jednych zmiany mieszkania, dla innych, ponieważ Jowisz stoi w sekstylu, pojawią się nowe szanse i nowe możliwości, ale także może to oznaczać, że niektóre z Was pomyślą właśnie o nauce, o reorientacji, o douczeniu się czegoś nowego, o wyjściu na social media. Może to jest jakiś temat zakładania szkoły, że Ty będziesz prowadził, czy zakładania przedszkola, czy inna forma pasywnego zarabiania w internecie. Na przykład tutaj też widzę, gdzie możesz mieć powodzenie, ale także kursy wszelkiego rodzaju. Ze strony rodzeństwa, ze strony najbliższego otoczenia czy sąsiedztwa możesz uzyskać pomoc, możesz być protegowany, ale Słońce w kwadracie do Neptuna i następnie Słońce będzie się przechodziło w dzień następny <clears throat> ponowił do Raka. Jest już sygnałem, że wszystko zakończy się dobrze, bo Słońce w znaku Raka od 21 ustawia się na 4 tygodnie w trygonie, tak? Czyli znowu więcej zabawy, więcej przyjemności, więcej radości, kreatywności, jakieś wyjazdy, jeszcze zajmujesz się czymś kreatywnym, że jesteś zainspirowany, tematy spotkania Fajnych, ciekawych ludzi, zabawy, przyjemności. Może to będą już wyjazdy gdzieś na wakacje, czy wyjazdy jakieś na urlopy i od końca miesiąca ta druga połowa miesiąca właściwie będzie dla Was lepiej. Razem z tym słońcem masz więcej energii, więcej siły, więcej mocy, więcej zadowolenia, ale także ta cała sytuacja związana z domem finalnie się wyjaśni. 26 trudny dzień, Mars w Lwie stoi w kwadracie do Urana i Merkury w kwadracie do Neptuna. To będzie miało znowu wpływ na sytuację w świecie i od 27 Merkury przechodzi do znaku Raka, czyli jest takie uspokojenie, jest, że wszystkie trudne sytuacje, które masz do połowy miesiąca, czy nawet jeszcze dalej do 20, wszystko na końcu układa się pozytywnie. Jest więcej radości, jest więcej przyjemności, jest czas spotkań, może właśnie z rodziną, może wyjazdy do rodziny, może wyjazdy na urlopy, może zajmowanie się swoimi pasjami, swoim hobby, tym, co kochasz i oczywiście czas zakochania, czas miłości i miłego, fajnego czasu spędzania z dziećmi. Miesiąc kończymy Słońcem, które ustawia się w trygonie do Saturna, czyli do Twojego Saturna, który jest w znaku Ryb, ale także Merkury. Bardzo dobry czas rozpoczęcia jakichś ważnych projektów po nowiu Księżyca. Bardzo dobry czas na szukanie sobie pracy, bardzo dobry czas na tworzenie zabezpieczeń, poprawa sytuacji finansowych, więcej sił witalnych, stajesz na nogi, jesteś pewniejsza, zdecydowana i opiekujesz się sobą i zaopiekujesz się sobą. I tutaj jest, że jeszcze raz z tym Jowiszem, czyli wszystkie tematy, które są związane z komunikacją, z mówieniem, z nauką, z rozwojem, czy też z wyjazdami na bliską odległość, czy może robieniem nawet jakichś warsztatów, stoją tutaj korzystnie dla Twojego rozwoju i jest, że będziesz to umiała wykorzystać w przyszłości. Dzisiaj serdecznie dziękuję, kochane ryby. Zapraszam do porad. Numery kontaktowe znajdują się pod nagraniem. Dziękuję za lajki, dziękuję za komentarze. Przyciskajcie dzwoneczek, wtedy będziecie na bieżąco z nagraniami, które się pojawią. Życzę wszystkim pięknego, spokojnego czerwca.